Witajcie, Joanna Obuchowska z Educational Eden. Dziś chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć o tym, czego dotyczą wykład, który miałam okazję przedstawiać, prowadzić podczas tegorocznej edycji konferencji Od nauczania do uczenia się Daltońskie inspiracje, która odbył się w Łodzi 12 i 13 kwietnia. I mój wykład nosił tytuł Podróże edukacyjne, wnioski z obserwacji i doświadczeń, wnioski z doświadczeń i obserwacji pracy nauczycieli w Finlandii, Holandii, Danii, Kolumbii i Indiach. I dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć tak króciutko, czego dotyczył ten wykład i dlaczego akurat na takich, a nie na innych zakresach się skupiłam. I opowiedzieć Wam krótko i tak dokładnie dodać pewne elementy ewaluacji tego wykładu. Zaczynajmy. Wykład stworzyłam na bazie własnych doświadczeń, zresztą tak jak w ogóle prowadzę cykl podróże edukacyjne, które opisuję w różnych wydawnictwach, jak na przykład piszę materiały, piszę artykuły do sygnału, do życia szkoły, do kredy. Tymi samymi doświadczeniami dzieliłam się także w projekcie Wiem, Czuję, Pomagam Kulczyk Foundation. I tak samo opieram wszystkie właśnie swoje wykłady i warsztaty na tych doświadczeniach, bardzo specjalnych doświadczeniach pracy w zróżnicowanych środowiskach i w różnych miejscach na świecie. Tym razem skupiłam się na zakresie sojuszu metod, który jest stosowany w placówkach, w których pracowałam, a dokładnie chciałam podkreślić wagę planu daltońskiego w tych wszystkich szkołach, w których pracowałam. Bo jak się okazuje, edukacja przyszłości to jest właśnie sojusz metod, czyli opieranie projektów nauczania i planów nauczania na zróżnicowanych metodach, tak aby jak najlepiej odpowiedzieć na potrzeby naszych uczniów. I tak właśnie w swojej prezentacji opowiedziałam o tym, dlaczego wybrałam edukację w drodze, dlaczego uczę w ten sposób, a nie inny i dlaczego zdecydowałam się na tyle wyjazdów, żeby poznać edukację z innej perspektywy, żeby zobaczyć, w jaki sposób naucza się za granicą i w jaki sposób ta edukacja może być efektywna. Bo chciałabym podkreślić, uważam, że system edukacji w Polsce był na bardzo dobrym poziomie, aktualnie zachowuje dobry poziom w niektórych placówkach, niemniej jednak musimy docenić tutaj rolę deformy i faktu tego, że przybywa nam papierologii, przybywa nam obowiązków, które są zupełnie niezwiązane z uczniem, a to nie o to chodzi. I tak naprawdę te zmiany są wprowadzane w zupełnie odwrotnym kierunku niż idzie edukacja na całym świecie.
Czym jest dla mnie sojusz metod? Sojusz metod to jest dostosowywanie oferty edukacyjnej do potrzeb uczniów, a nie tylko do znanych danemu środowisku zakresów i metod, i form, i środków nauczania. Bo jak wiemy, niestety nie mając dużej wiedzy, czy nie mając doświadczenia w zakresie metod stosowanych holistycznie, metod stosowanych w różnych miejscach na świecie, koncentrujemy się tylko na tym, co mamy, a to, co mamy, może się okazać niewystarczające, szczególnie w obliczu tego, jak szybko zmiany zachodzą w edukacji, jak szybko zmiany zachodzą na świecie i że potrzeby naszych dzieciaków i naszej młodzieży są zupełnie inne niż były 10, 15, 30, 40 lat temu. A edukacja tradycyjna w Polsce niestety w dużej mierze opiera się na tak zwanej edukacji pruskiej i na tradycyjnych metodach, czyli metodach podających, a musimy od tego jak najdalej odchodzić. Sojusz metod i modeli, o których mówię, to najczęściej jest pedagogika Celestyna Freinet, Marii Montessori, plan jenański wchodzi w ten zakres, Reggio Emilia, plan daltoński, edukacja waldorfska, co jeszcze? Jest jeszcze kilka modeli, tak jak Froebel, i są te modele po prostu stosowane wybiórczo, są stosowane w konkretnych aspektach nauczania, a nie jako cały program, cały model edukacyjny. I ja ten sojusz metod bardzo lubię, bo uważam, że właśnie stosując tylko jeden model, skupiamy się tak naprawdę na wizji jednego człowieka, który najczęściej opracowywał te swoje metody i swoje rozwiązania setki lat temu albo dziesiątki lat temu i to niestety nie odpowiada moim osobistym zdaniem potrzebom aktualnym. I tak, opowiedziałam o aspektach kulturowych w dwóch słowach, o aspektach kulturowych, które warunkują systemy edukacyjne w różnych miejscach na świecie, czyli powiedziałam, jakie aspekty warunkują Holandię, Finlandię, Indię, Kolumbię i Danię. I powiedziałam, jakie słowa definiują te aspekty kulturowe, czyli na przykład opowiedziałam o tym, że Holandię możemy określić w dwóch słowach jako refleksja i przyszłość, czyli wszystkie ich działania skupione są na tych dwóch zakresach. W Finlandii jest to równowaga i satysfakcja, co jest bardzo ciekawym aspektem kulturowym, który warunkuje edukację, bo satysfakcja rzadko wchodzi w zakres podstawy programowej. W Indiach jest to duchowość i różnorodność. Skupiamy się na tej różnorodności bardzo i czerpiemy z tej różnorodności, korzystamy z uroków tej różnorodności, uczymy się od siebie. W Kolumbii jest to szacunek i natura, a w Danii innowacyjność i kreatywność. Nie będę teraz Wam wszystkiego tego tłumaczyć, bo to jest naprawdę długi wykład.
Niemniej jednak macie już jakiś pogląd na to, na czym się skupiałam i jak definiowałam te swoje doświadczenia. Filary edukacji daltońskiej warunkowały całą pozostałą część mojej prezentacji, bo skupiłam się na tym, aby opisywać doświadczenia, które wpisywały się w te filary, czyli w samodzielność, współpracę, odpowiedzialność i refleksję. I na podstawie tych filarów opisywałam doświadczenia i opisywałam metody, które są stosowane, aby właśnie rozwijać te sfery. I tak, biorąc pod uwagę samodzielność, opowiedziałam o tym, w jaki sposób rozwija się samodzielność u uczniów w Finlandii, w Holandii, w Kolumbii, w Indiach i w Danii. Powiedziałam, jakie są to metody, jakie przykładowe zajęcia się odbywają w tym zakresie. I tak na przykład w Finlandii oczywiście opowiedziałam o zajęciach technicznych, czyli o obróbce drewna, o zajęciach BHP i o zajęciach, nie wiem jak to się nazywa, uczniowie szyją swoje przedmioty, uczniowie szyją różne elementy do wykorzystania w domu czy w szkole. Na przykład tworzą na jednych zajęciach, na zajęciach praktycznych tworzą wieszak na ręczniki, a na kolejnych zajęciach szyją właśnie te ręczniki i jakieś ozdoby, firanki i inne elementy. Samodzielność jest tam bardzo ważna w Finlandii, zresztą w wielu miejscach na świecie samodzielność jest bardzo wspierana i na tym punkcie bardzo długo skupiłam swoją uwagę podczas wykładu. Kolejnym elementem jest relacja, czyli nawiązywanie współpracy przez uczniów i nawiązywanie współpracy z nauczycielem. I współpraca z nauczycielem ma bardzo różny wymiar w wielu miejscach na świecie, ze względu na to, że w wielu miejscach na świecie rola nauczyciela bardzo się od siebie różni. I myślę, że to jest bardzo fajny element do opowiedzenia. Na pewno postaram się kiedyś nagrać film na ten temat. Niemniej jednak dzisiaj tylko chciałam króciutko o tym opowiedzieć. Współpraca w Indiach wygląda zupełnie inaczej niż w Holandii, z tego względu, że w Indiach warunkuje to, tak jak wspomniałam, aspekt kulturowy i aspekt życia codziennego, gdzie w Indiach nie ma miejsca tak naprawdę na rozumianą przez nas współpracę. Tam to dopiero wchodzi, elementy współpracy są wprowadzane przez młodych nauczycieli, takich, którzy mieli okazję uczyć się za granicą, a nauczyciele, którzy uczą od iluś tam lat, niestety nie znają zasad tworzenia lekcji, które opierałyby się na tej współpracy. Bardzo ważny jest dla mnie i w moim nauczaniu Sokrates. Ja uwielbiam metodę majeutyczną i uwielbiam stosowanie doprowadzania ucznia do jego wiedzy. I dlatego w kilku elementach mojej prezentacji mieliśmy cytaty Sokratesa. Jednym z nich jest: ja nie mogę nikogo nauczyć niczego, ja tylko mogę sprawić, aby inni zaczęli myśleć. I to jest cały tak naprawdę zapis tej edukacji daltońskiej i sojuszu metod. My staramy się tak naprowadzić uczniów, żeby to oni rozbudzili swoją ciekawość, dążenie do wiedzy, dążenie do elementów, których nie znają, rozbudzić ich zapał do pracy, determinację, motywację wewnętrzną i to wszystko, wszystko bardzo, bardzo warunkuje całą tą pracę. Kolejnym etapem była odpowiedzialność. W jaki sposób wspieramy odpowiedzialność u uczniów. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważny element prezentacji, bo nie wszędzie nauczyciele wiedzą, że wzbudzanie odpowiedzialności to tak naprawdę krok w tył, danie tej odpowiedzialności uczniom. Ostatnim z filarów, na którym skupiłam się i budowałam swoją prezentację, był filar refleksji, który jest często zapominany w edukacji i zaniedbywany, to na pewno. Chciałam wyjaśnić, że refleksyjność najwyższy poziom osiąga w Holandii. Cokolwiek by się nie działo, jak bardzo by ludzie nie chcieli wprowadzać tej refleksyjności, to oni w tym zakresie mają doświadczenie już kilkadziesiąt lat, ze względu na to, że bardzo dużo szkół w Holandii jest prowadzona według modelu daltońskiego. I właśnie dlatego ta refleksyjność jest u nich na bardzo wysokim poziomie. I co jest bardzo ważne, ta refleksyjność nie występuje tylko i wyłącznie na etapie szkoły podstawowej czy gimnazjum. To jest proces, który jest widoczny na każdym etapie nauczania, także na etapie nauczania wyższego, czyli na uczelniach element refleksji jest niezwykle ważny. Ja akurat mam to doświadczenie, że mogłam uczestniczyć jako studentka w zajęciach prowadzonych w Holandii. I faktycznie ta refleksyjność jest tam najważniejsza. Sam proces uczenia się nie jest tak ważny jak to, do czego dochodzimy i jakie wnioski wyciągamy po przeprowadzeniu lekcji czy po przeprowadzeniu praktyk pedagogicznych. Co ciekawe, pracując w trzech placówkach, byłam zobowiązana do tego, żeby po pracy zostawać z różnymi nauczycielami, za każdym razem byli to inni nauczyciele, żeby w jak największym stopniu pokazać mi, jakie są różnice w dochodzeniu do pewnych rzeczy. I po pracy zostawałam, żeby opowiedzieć, jak wyglądał mój dzień, z jakimi problemami się spotkałam, czy miałam jakieś trudności, czy wręcz przeciwnie, czy osiągnęłam jakiś sukces, o którym chciałabym porozmawiać. I spędzałam często godzinę, półtorej godziny w szkole dodatkowo, żeby właśnie przeanalizować cały dzień. Myślę, że to jest genialny element pracy i genialny element zachowania pewnego stylu uczenia się, że ten element refleksyjności zostaje z nami na zawsze.
Na koniec opowiedziałam o tym bardzo krótko, bo nie miałam dużo czasu. Opowiedziałam o jak wyglądają zakresy edukacji specjalnej, czyli specjalnych potrzeb edukacyjnych i w kontekście głównie uczniów zdolnych, z tego względu, że chciałam poruszyć kwestię, która dotyczyłaby większości nauczycieli, którzy uczą w szkołach w Polsce. I ci uczniowie zdolni to jest jednak taki element pracy, który jest dla nas dosyć ciężki, bo nie jesteśmy przyzwyczajeni. A są szkoły i są metody, które pokazują, że naprawdę ta praca może być bardzo rozwijająca nie tylko dla samego ucznia zdolnego, gdzie w większości krajów uważa się, że każdy uczeń jest zdolny, ale także dla nauczyciela i dla reszty grupy. Opowiedziałam o zaletach i wadach takiego podejścia, czyli że każdy uczeń jest zdolny. I na koniec chciałam bardzo, bardzo podkreślić, że wielokrotnie mówiłam o tym, że trawa nie jest zieleńsza po drugiej stronie płotu, bardziej zielona. Chodzi o to, że to naprawdę nie jest tak, że propagując edukację międzynarodową czy kontekst pedagogiki porównawczej pokazuje, że u nas jest źle, a wszędzie indziej jest dobrze. To tak naprawdę nie wygląda w ten sposób i ja nie chcę tak tego przedstawiać. Zawsze podkreślam, że każdy kraj ma swoje problemy i każdy system edukacyjny ma swoje trudności, z którymi się spotyka. Tylko chciałabym przedstawić, że są pewne już rozwiązania, które my możemy wykorzystywać, żeby nie popełniać tych samych błędów albo żeby nie spotykać tak wielu trudności na swojej drodze w nauczaniu codziennym. I zachęcając nauczycieli w Polsce do korzystania z opracowanych przez inne kraje metod, zachęcam do tego, by po prostu wychodzić poza sferę swojego komfortu i uczyć się więcej, poszerzać swoją perspektywę, bo to właśnie możliwość dokonania świadomego wyboru ze wszystkich możliwych opcji pozwala nam na prowadzenie edukacji skoncentrowanej na uczniu, a nie na tym, czego ktoś nas kiedyś nauczył i czego się od nas wymaga systemowo. Na tym kończę dzisiaj swoją wypowiedź. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Was zainteresowałam i wpadniecie do mnie na bloga, na Educational Eden. Zobaczycie, do jakich metod Was zachęcam, do korzystania z jakich rozwiązań Was zachęcam. A także chciałabym, żebyście dali mi znać, czy to wyjaśnienie, ten krótki opis prezentacji byłby dla Was interesujący, jest dla Was interesujący i byłoby dla Was ciekawym usłyszeć całą prezentację. Ja w takim wypadku chciałabym nagrać całą tą prezentację I stworzyć pewnego rodzaju przestrzeń w internecie do właśnie wymieniania myśli, wymieniania opinii na dany temat. Ja wiem, że jeszcze pedagogika porównawcza w takim zakresie, w jakim ja bym chciała ją widzieć w Polsce, nie istnieje, bo tak naprawdę ludzie obcują z nią tylko i wyłącznie na studiach. Ewentualnie obcują z nią osoby, które uczestniczą w programie Erasmus+. Ale chciałabym, żeby to była codzienność. Chciałabym, żeby takie warunki pracy, czyli porównywanie swoich wniosków, współpraca nauczycielska międzynarodowa były codziennością. Słuchajcie, na tym kończę. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.